Let the darkness take control.
Bebens, witam, witam, Łoba Benz, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, wow, wow, wow. Jak się czujecie po, po moim wczorajszym streamie tego typu? Krótko i na temat wam objaśniam w ciągu godziny, co i jak, na jakich zasadach jest tu wszystko ustalone, tego typu, nikt nie ma prawa e, ode mnie zarządzić mną, że ma być stream, co innego, bo to ja zarządzam, zarządzam, sorry, tego typu. To jest pierwsze primo, drugie primo, myślcie, trochę myślcie, bo naprawdę, no, mi nie robicie krzywdy, ani wręcz przeciwnie, tylko mam bekę z was, że naciskacie, naciskacie, nie macie co oglądać. Kiedy nowa płyta? Powiedziałem, jak zrobię wam na przekór, to do następnym roku będzie tego typu. Bo mogę wam zrobić na przekór tego typu. Proste jak drut tego typu. Słuchajcie, po tym filmie coś zobaczycie. Coś zobaczycie, nie będę mówić co tego typu, ale wkrótce sami zobaczycie na własne oczy tego typu. Nie będę nic mówić co, musicie obejrzeć po prostu ten odcinek i coś zrozumieć tego typu właśnie. Po tym filmie coś zobaczycie tego typu. Proste jak drut. A tak mówię, w sprawie e, tego, że wy naciskacie na te streamy i inne rzeczy. Ja niedługo będę kończył streamów, bo mam plan, że wkrótce sprzedam ten kanał. Po prostu. I będę miał was wreszcie w dupie. Naprawdę będę miał was w dupie i nie będę się wami przejmować, ani nic, tylko się będę śmiał z was. Tego typu. Po prostu. I tak zrobię, bo yy, po prostu sobie analizowałem to, co wam przekazałem. I tak zrobię. I absolutnie nie piszcie do mnie, żeby, żebym zakładał kanał i robił streamy. Będę miał was w dupie, jak wy nie macie w dupie. W dupie. Skończyło się. Sranie w banie, jak się mówi. Tego typu. Po prostu. Skończyło się sranie banie. Ja nie jestem e, jakąś piłeczką do odbijania się. Tego typu.
Nauczka musi być tego typu. Bo i tak za dużo się staram, wręcz przeciwnie, powyżej tego, a wy macie w dupie. Czyli, dobra, sprzedam kanał, będę miał w chuj kasy znowu i będę miał w dupie wasze e, pretensje i inne rzeczy. Jeszcze będę się śmiał z was z komentarzy. Raz tak zrobiłem. No, o to wiecie. Raz tak zrobiłem, to wiecie o co kaman tego typu. Proste? Proste. Bo jak wy, naciskając mnie, rób to, bo rób, bo nie mamy co oglądać, nie mamy co kurwa słuchać muzyki. No to kurwa, weźcie, sami nagrajcie se i posłuchajcie se. Ja nic dla was nie muszę robić, jak absolutnie. Wręcz przeciwnie, zatrzymałem się przy momencie, żeby was upierdolić, upierdolić was tego typu, że nie jestem jakąś laleczką, bo wy chcecie tego typu. Wreszcie pokażę wam, kto tu rządzi, bo na razie to wy niczym nie, tu nie rządzicie. Jesteście tylko widzami. Nie jesteście moderatami y, mojego kanału. Nie mówię o modach na streamie, ale y, mówię o jako moderator y, mojego kanału. Ja jestem głównym właścicielem. I absolutnie nie muszę nic dla was robić. Jak wy macie pretensje, żal, to miejcie kurwa. Tak to tłumaczyłem wczoraj, że yy, wasi rodzice nie pilnują, co robicie. A później się w głowie pierdoli. Proste. Proste jak drut. Zastanówcie się, bo nie robicie wręcz przeciwnie przykrości. Wręcz ja mam z tego ubaw, bo ja sobie mogę robić na TikToku. I więcej zarobię na TikToku. Więcej zarobię na TikToku niż na streamach. Proste? Proste. Dlatego mówię to oficjalnie, tak wczoraj oficjalnie to mówiłem i oficjalnie jeszcze raz powtarzam, że już postanowiłem sprzedać ten kanał. Sprzedać ten kanał i mieć was w dupie. Wyjebane do końca życia was.
Ja sobie odpocznę. To jest taki frajer jak wy niektórzy, nie mówię o wszystkich tego typu. Ja się będę z was śmiał, a wy będziecie płakać. Proste. Ja nic nie muszę robić, słuchajcie. Nikt mi nie stoi i nie wałkiem mnie nie wali po głowie, że masz to robić. Nie. A przy, absolutnie. Mówię to szczerze i otwarcie. A jak macie pretensje, to miejcie do siebie, do innych ludzi, którzy was w chuja grają. Tego typu. Prosto. Ja wiem, że to uderza wszystkich. Zdaję sobie to sprawę, że to uderza do wszystkich, ale trudno. Przez taki debil koło, koło siebie macie, że nie odróżniacie, że was trolują. Dlatego tak się dzieje. Słuchajcie. No trudno. Trudno się mówi tego typu. Proste jak drut. Jak świński ogon. O. Słuchajcie. Ja ni nic nie muszę absolutnie robić dla was. Mogę sobie siedzieć i sobie śmiać z was teraz. Prosto. Jak widzicie, że was też olewam, bo pytacie się niektórzy, czy mogę z tobą zrobić zdjęcie? Nie ma, absolutnie nie ma. Dziękuję, do widzenia, pa. Tylko to. No i widzicie, u mnie jest krótka piłka. Tego typu. Nie ma pierdolenia się, jak wy się pierdolicie, małolaty jedne. Posłuchajcie trochę starszych ludzi od was, którzy coś w życiu osiągnęli, a nie jak wy, jako gówno, małolaty. Bo naprawdę, no, przykro to patrzeć, jak piszecie, jak komentarze, takie komentarze walicie i co? Chodzi o to, że, że ja mam się wkurwiać na wasze komentarze? Mam na to wysrane. Automatycznie pokazujecie, że nie dożyliście do swojego wieku tego typu. Proste. Po tym filmie coś zobaczycie, nie będę mówić co. Zaraz zobaczycie co i jak, yy, o co kaman. Możecie na, na ten temat komentować, jak zobaczycie, bo naprawdę no... O, nie będę mówić, o. Musicie sami to zobaczyć. Tego typu. Zapraszam na kanał i tak mówię, absolutnie nic nie muszę dla was robić. W cholerę robię to. Robię tak samo jak wy.
Fajnie uczycie, co? Być frajerem teraz. No ale cóż. Sami się do tego doczyniliście. O, można powiedzieć tego typu. No ale dobra, wasze proszko nie moje. Ja się śmieję, chuj, tego typu. <laughs> Proste? No, widzicie. Ja wiem, że kiedyś to mnie alkohol sterował, teraz mnie alkohol nie steruje. Mam tutaj poukładane, a wy, małolaty, róbcie co chcecie. Możecie srać sobie pod sobą tego typu. Mi tam rybka tego typu. Proste jak dół. Zaraz zobaczycie o co kaman. Zapraszam na kanał i faktycznie sobie przemyślcie, analizujcie to wszystko. Tego typu. Wow!